Drodzy widzowie, zatrzymajcie się na chwilę, bo to, co wydarzyło się zaledwie dwadzieścia pięć minut temu, może być największym przełomem dla seniorów w historii Polski. Sensacyjna wiadomość obiegła kraj jak pożar. Minister Nawrocki, wspierany przez prezydenta Andrzeja Dudę, zwołał pilną konferencję prasową, na której ogłosił rekordowe podwyżki emerytur, które mają szansę odmienić życie setek tysięcy Polaków. To nie są mgliste obietnice ani puste słowa, mamy gorące, konkretne szczegóły, które sprawią, że wasz domowy budżet w końcu odetchnie z ulgą. Zostańcie ze mną do końca, bo te informacje mogą zrewolucjonizować wasze życie i otworzyć drzwi do lepszej przyszłości. Rząd zapowiada wprowadzenie nowego, przełomowego mechanizmu waloryzacji emerytur, który raz na zawsze ma zakończyć problem świadczeń, które nie nadążają za galopującymi kosztami życia. Rosnące ceny jedzenia, rachunków za prąd i gaz, coraz droższe leki, każdy senior zna ten ból. Minister Nawrocki zapewnia, że jego plan to nie tylko odpowiedź na codzienne trudności, ale prawdziwy krok w stronę godnego życia dla tych, którzy przez dekady budowali Polskę. Co najważniejsze, decyzja w tej sprawie ma zapaść już w sierpniu, tak, to dzieje się teraz, nie za rok czy dwa. Eksperci są zgodni, jeśli ten plan wejdzie w życie, podwyżki emerytur mogą być najwyższe od dekad, dając wam szansę na realną poprawę jakości życia. Co o tym sądzicie? Czy czujecie, że nadchodzi zmiana, na którą czekaliście latami? Podzielcie się swoimi nadziejami w komentarzach i nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę oraz subskrybować kanału, by nie przegapić żadnej kluczowej informacji. Co dokładnie wydarzyło się dwadzieścia pięć minut temu? Dziś rano media eksplodowały od sensacyjnej wiadomości. Minister Nawrocki, który od wielu miesięcy pracuje nad reformą systemu emerytalnego, zwołał nadzwyczajną konferencję prasową, która przyciągnęła uwagę całego kraju. Jego słowa były jak powiew świeżego powietrza dla seniorów. Czas, by emerytury w Polsce były godne. Seniorzy, którzy przez całe życie pracowali na dobrobyt tego kraju, zasługują na bezpieczeństwo i szacunek. Ton jego wypowiedzi był pełen determinacji, a w kuluarach mówi się, że decyzje już zapadły, a rząd jest gotowy działać błyskawicznie. To nie są puste obietnice, Nawrocki zapowiedział, że nowe podwyżki nie będą przypominać symbolicznych groszy z przeszłości, które ledwo starczały na podstawowe rachunki. Tym razem mówimy o kwotach, które mogą sięgnąć nawet pięćset siedemset złotych miesięcznie dla niektórych seniorów. Wyobraźcie sobie, co to oznacza. Dodatkowe pieniądze na lepsze jedzenie, leki bez konieczności rezygnacji z innych potrzeb, a może nawet na drobne przyjemności, takie jak wyjście do kawiarni, kupno prezentu dla wnuków czy jednodniowa wycieczka nad morze. To nie są tylko marzenia, to realna szansa na życie bez ciągłego liczenia każdego grosza. Co zrobilibyście z dodatkowymi pieniędzmi? Czy to nowe ubrania, wizyta u lekarza, a może spełnienie małego marzenia, na które zawsze brakowało funduszy?
Podzielcie się w komentarzach, jakie zmiany są dla Was najważniejsze i kliknijcie łapkę w górę, by ten film dotarł do wszystkich seniorów w Polsce. Nowy system waloryzacji, sprawiedliwość dla wszystkich. Kluczowym elementem reformy jest nowy system waloryzacji, który ma być sprawiedliwszy niż kiedykolwiek wcześniej. W przeszłości wielu z Was pisało w komentarzach, że podwyżki emerytur były niesprawiedliwe, osoby z wyższymi świadczeniami dostawały więcej, a ci z minimalnymi emeryturami ledwo odczuwali różnicę. Minister Nawrocki obiecuje, że tym razem będzie inaczej. Nowy mechanizm połączy waloryzację procentową i kwotową, tak aby każdy senior zyskał, ale największe wsparcie trafiło do tych, którzy mają najniższe emerytury. Eksperci szacują, że podwyżki mogą wynieść od dwiustu do siedmiuset złotych miesięcznie, w zależności od wysokości obecnego świadczenia. Pomyślcie o swojej sąsiadce, która z trudem opłaca rachunki, albo o znajomym, który rezygnuje z leków, bo nie starcza mu do pierwszego. Dodatkowe kilkaset złotych miesięcznie może oznaczać dla nich nowe buty, wizytę u specjalisty, a może nawet odłożenie kilku złotych na czarną godzinę. To właśnie takie drobne rzeczy, które dla wielu są codziennością. Dla seniorów często pozostają nieosiągalnym luksusem. Jakie zmiany w waszym życiu przyniosłyby takie podwyżki? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, by subskrybować kanał, by być na bieżąco z każdym szczegółem tej reformy. Dlaczego sierpień jest tak ważny? Minister Nawrocki podkreślił, że decyzja w sprawie podwyżek zapadnie już w sierpniu, a rząd planuje przyspieszoną ścieżkę legislacyjną, by zmiany weszły w życie jak najszybciej. Seniorzy nie mogą czekać. Ich potrzeby są naszym priorytetem, opowiedział, a jego słowa wzbudziły ogromne nadzieje. W odróżnieniu od poprzednich lat, gdy obietnice reform często rozbijały się o biurokrację, tym razem rząd wydaje się zdeterminowany, by działać szybko. To oznacza, że już w najbliższych miesiącach możecie zobaczyć realne pieniądze na swoich kontach, być może jeszcze przed końcem roku. Oczywiście, jak przy każdej dużej reformie, pojawiają się pytania, skąd rząd weźmie pieniądze na te podwyżki? Czy budżet państwa to udźwignie? Czy inflacja nie pochłonie tych dodatkowych środków? Minister Nawrocki uspokaja, że środki zostały już zabezpieczone w budżecie, a reforma została zaprojektowana tak, by nie zwiększać zadłużenia kraju. Co więcej, wyższe emerytury mogą mieć pozytywny wpływ na gospodarkę. Seniorzy, mając więcej pieniędzy, będą wydawać je w lokalnych sklepach, aptekach, na usługi czy drobne przyjemności, co napędzi handel i stworzy nowe miejsca pracy. Wyobraźcie sobie, wasze wydatki na lokalnym rynku mogą pomóc młodym ludziom znaleźć pracę, a małym firmom przetrwać trudne czasy. Co sądzicie o takim efekcie dominy? Czy wierzycie, że wyższe emerytury mogą napędzić gospodarkę? Podzielcie się w komentarzach i kliknijcie łapkę w górę, by wesprzeć nasz kanał w dotarciu do większej liczby osób. Dodatkowe programy dla seniorów, więcej niż tylko podwyżki. To nie koniec rewelacji. Minister Nawrocki zapowiedział, że wraz z podwyżkami emerytur rząd wprowadzi pakiet dodatkowych programów socjalnych, które mają poprawić jakość życia seniorów. Wśród propozycji są Większe dopłaty do leków, które sprawią, że wizyty w aptece nie będą już oznaczały konieczności rezygnacji z innych potrzeb. Tańsze bilety na komunikację publiczną, by seniorzy mogli łatwiej podróżować do rodziny, na wycieczki czy do lekarza. Specjalne dodatki dla osób po siedemdziesiątym piątym roku życia, które często zmagają się z dodatkowymi kosztami związanymi z wiekiem. Programy wsparcia lokalnego, takie jak darmowe zajęcia dla seniorów, kluby aktywności czy dostęp do opieki zdrowotnej. Szczegóły tych programów są na razie owiane tajemnicą, ale minister obiecuje, że już wkrótce poznamy konkretne kwoty, zasady i terminy. Wyobraźcie sobie, tańsze leki na receptę, możliwość częstszego podróżowania, a dla najstarszych seniorów dodatkowe środki na codzienne potrzeby. To może być prawdziwy przełom, który sprawi, że życie seniorów stanie się nie tylko łatwiejsze, ale i przyjemniejsze. Który z tych programów jest dla Was najbardziej ekscytujący? Podzielcie się w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować kanału, by nie przegapić żadnych szczegółów tych zmian. Dlaczego to takie ważne dla Was? Wiem, jak wielu z Was zmaga się z trudnościami finansowymi. W Waszych komentarzach piszecie o rosnących cenach, wysokich kosztach leków, rachunków, a czasem o poczuciu, że państwo zapomina o swoich seniorach. Czytam te wiadomości i czuję, że wasze historie zasługują na to, by zostać usłyszane. Dlatego takie wiadomości, jak te dzisiejsze, są dla mnie tak ważne, dają nadzieję na realną zmianę. Sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku może być przełomem, albo dostaniemy nowy, lepszy system emerytalny, który pozwoli wam żyć godnie, albo wszystko pozostanie po staremu. Trzymajmy kciuki, by tym razem rząd dotrzymał obietnic. Wyobraźcie sobie, że dzięki tym zmianom możecie pozwolić sobie na więcej, na wizytę u fryzjera, na nową książkę, na wyjazd do sanatorium, a może po prostu na spokój ducha, bez ciągłego martwienia się o rachunki. To nie są puste marzenia, to realna szansa, która jest na wyciągnięcie ręki. Co byście zrobili, gdyby wasza emerytura wzrosła o kilkaset złotych? Podzielcie się swoimi planami w komentarzach i kliknijcie łapkę w górę, by ten film dotarł do wszystkich seniorów, którzy muszą o tym wiedzieć. Jak przygotować się na zmiany? Aby nie przegapić żadnych dodatkowych pieniędzy, warto już teraz być na bieżąco z informacjami. Rząd zapowiada, że szczegóły dotyczące nowych zasad waloryzacji i programów socjalnych pojawią się wkrótce, a my na naszym kanale będziemy omawiać każdą nowość. Subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. W najbliższych dniach i tygodniach pojawią się kolejne szczegóły, a ja obiecuję, że przekażę wam je w przystępny i rzetelny sposób, byście czuli się w pełni poinformowani. Wiem, że w takich sytuacjach często pojawiają się plotki i dezinformacja, które mogą wprowadzać zamieszanie. Dlatego moim celem jest dostarczanie wam sprawdzonych informacji prosto z wiarygodnych źródeł. Jeśli macie pytania dotyczące nowych zasad, kwot czy terminów, piszcie je w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na każde z nich w kolejnych filmach. Wasze zaangażowanie jest kluczowe, kliknijcie łapkę w górę i udostępnijcie ten film znajomym, by każdy senior w Polsce wiedział, co go czeka.
Słowo od serca. Drodzy widzowie, wiem, jak trudne bywa codzienne życie seniora. Wasze komentarze, w których dzielicie się swoimi historiami, łapią mnie za serce. Piszecie o rachunkach, które pochłaniają większość emerytury, o lekach, na które czasem brakuje pieniędzy, o marzeniach, które trzeba odkładać na później. Dlatego wiadomości, takie jak dzisiejsza, dają mi ogromną nadzieję. Wierzę, że te zmiany mogą być początkiem nowej, lepszej rzeczywistości dla was, rzeczywistości, w której emerytura oznacza spokój, a nie ciągłą walkę o przetrwanie. Sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku może być punktem zwrotnym. Albo dostaniemy system, który realnie poprawi życie seniorów, albo wszystko pozostanie po staremu. Trzymam za was kciuki i obiecuję, że będę z wami na każdym kroku tej drogi. Dziękuję, że jesteście ze mną i proszę o łapkę w górę oraz subskrypcję kanału, byśmy razem mogli śledzić te zmiany i upewnić się, że żaden senior nie zostanie pominięty. Co dalej? W dalszej części filmu omówię szczegółowe wyliczenia, prognozy ekspertów i możliwe scenariusze, jakie mogą was czekać w najbliższych miesiącach. Dowiecie się, jakie kwoty mogą trafić na wasze konta, kto skorzysta najbardziej i jak przygotować się na te zmiany. Zostańcie do końca, bo te informacje mogą być kluczowe dla waszego budżetu. I jeszcze raz, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i udostępnijcie ten film, by dotarł do każdego seniora w Polsce. Razem możemy sprawić, że nikt nie przegapi tej szansy na lepsze życie.